Wokół domu, tylko głupi śpiewa. Chodzę wokół domu z szacunku dla swojego zdrowia i zdrowia innych. A kolega mówi, to co, jak ja ubiorę maseczkę, to co, to będę siebie przed tobą chronił?
Znany polski satyryk Marcin Daniec był dzisiaj gościem w Bibliotece i Domu Kultury w Zdunach.
Tak myślałem, że bardziej państwo rykną ze śmiechu. No to teraz tak, to dolar będzie <laughs> rządził, kiedy się trzeba śmiać. Głowa, Junia 2 lata i tatuś. Zakochany. Ja jestem po raz drugi zakochanym ojcem, żebyście wiedzieli, że tamtego nie odpuściłem. No tylko z paru powodów się wujek, młoda damo, wiesz, no nie trafił. No. Ale jestem teraz w nowym związku, kochani, tamta poszła w siną dal.
Trzeba było korektę zrobić.
Jestem w nowym związku i uważajcie, bo zawsze dostaję brawa po tym tekście. Jesteśmy, dzisiaj obchodzimy 22. rocznicę bycia razem. A, wiedziałeś? A to nieważne. Widzisz? Ważne.
Nie koniec, nie koniec jest. Przyjechała w zeszłą środę, dosłownie na chwilkę. Tata brał co pół godziny różową pastylkę. Jak pobyła u nas tydzień, straszna rzecz się stała. Tata miał nerwowy atak.
Inni se jadą w zimową gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. A ja tu do Zdunów dziś gnałem co tchu, przysięgam, ta skacz nie mów. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko gdzie śpiewem się tulą i budzą ze snu. Tylko tu w Zdunach, gdzie